Skorupki z jajek mielę dwuetapowo. Najpierw rozdrabniam na większym urządzeniu, a następnie w młynku. Mamy już zmielony. Zobaczcie nasypki. To jest znakomity produkt dla szczególnie małych dżdżownic. Fusy z kawy, również bardzo dobry produkt. Dżdżownice je bardzo lubią. Natomiast musicie wziąć pod uwagę, że jest to element kwaśny. Ale mając te dwa elementy, już możemy to zrównoważyć. Czyli wymieszamy skorupki, zmielone skorupki jajek i fusy z kawy. I pozostały nam jeszcze dwa elementy. Pierwszy to torebki z herbaty. Specjalnie teraz zrobię w ten sposób, że otwieram. Ja używam akurat takich, gdzie nie ma metalowych elementów, ale różnie bywa. Tego nie musicie rozrywać, wystarczy to wrzucić. I o, na przykład to. I inna forma fusów z kawy, torebka. Tutaj mamy trochę e, papieru, ale kolejny element to karton. To wszystko wymieszamy.
I mamy. Ja pod ręką czuję, że jest to wilgotne. Jeżeli będziecie używali tych elementów, które leżą dłużej, to one będą bardziej suche i wtedy dobrze jest nawilżyć. Natomiast nawilżanie nie proponuję, tak jak kiedyś widziałem, prosto z gara. Nie, nie. Najlepszy pojemnik z dyfuzorem. Lekko nawilżać i sprawdzać. Nie powinno z tego kapać. Nam tutaj na pewno nie będzie kapało, bo, bo jest to wszystko wilgotne, a nie mokre. To jest bardzo dobre środowisko dla dżdżownic. To jest element, który pewnie gdzieś jeszcze wykorzystam następnym razem. Dżdżownice się topią, ale nie jest to takie łatwe, żeby je utopić. Oddychają przez całą skórę, więc wytrzymują trochę wody. Natomiast to zostawimy sobie na kolejny. Ja już tu, myślę, wymieszałem w miarę w porządku. Pozostaje jeszcze jeden element. Zawsze przynajmniej trochę, w tym wypadku garść albo ziemi, zwykłej ziemi ogrodowej, nawet takiej marketowej, albo część tej ziemi, którą już znajdziemy w pojemniku. I to był prosty bedding, kawka, herbatka, skorupki z jajek, karton. W przypadku, gdy lub za dużo skarmiliśmy warzywami, lub wtedy, gdy nie mamy czasu na mielenie tamtych elementów. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia, do usłyszenia.